Antychryst nie jest jakąś ideą, ale jest konkretną osobą zapowiedzianą przez Pismo Święte, przez Apokalipsę. To będzie człowiek, który w całej swojej działalności postawi siebie w miejsce Boga, miejsce Chrystusa. Antychryst. W opozycji będzie do Jezusa Chrystusa jako jedynego Zbawiciela świata. I mamy wiele znaków, że ten człowiek już jest obecny na ziemi, że się narodził, że antychryst może być człowiekiem przyjmowanym na watykańskich salonach, związanym z establishmentem kościelnym, z grupą biskupów, kardynałów. Nie znamy jego nazwiska, natomiast arcybiskup Fulton Sheen mówił, że antychryst będzie wielkim ekologiem, będzie wielkim ekumenistą, będzie człowiekiem powszechnie znanym, uwielbianym, który będzie mieć niezwykłe kontakty światowe pośród elit światowych. No, wszystko to się zgadza z tym, co mówi Matka Najświętsza. Antychryst ma dziś wielu proroków. Przygotowują dla niego miejsce i czas.